Dzień dobry na moim kanale. Chciałbym dziś, ale oglądam dodatkowe znaki szlaków rowerowych. Jest to znakowane od R jeden do R cztery E.
Szlak rowerowego lokalnego,
Tak bardzo potrzeba, ale nic to poradzi z tym moim kanałem.
szlak rowerowy międzynarodowy. Nie ma szlaku rowerowego międzynarodowego.
Ale potrzeba z tak, tego mojego kanału. Nic nie top, nic nie poradzi.
Tablica szlaku rowerowego lokalnego.
Ale co tam potrzeba? Nic nie, to jest, to jest siłę.
Informacje.
Nic potrzeba. Właśnie. Napisy muszą być. Nic z tym.
Jeszcze.
Pa!